Super, tylko jeszcze zmienię obiektyw. Jeszcze chwilę wytrzyma. O, ładne.
Ja się nie czuję portrecistą, bo ja mam wrażenie, że ja nie jestem ani fotografem od pejzażu, ani od portretu.
Te rozmowy są czasem takie ciekawe, że powstaje mało <laughs> zdjęć, bo nam się tak świetnie rozmawia.
Ja już trochę nie lubię robić zdjęć. Robienie obrazków już się zrobiło trochę mechaniczne.
Często te zdjęcia robię i oni są dla mnie nieważne w postaci, że są zrobione i, i mogą spokojnie zostać skasowane z tego komputera, bo ja ich nie potrzebuję w życiu. Ja potrzebuję ich stworzyć.